Poranna rutyna pracującej mamy. W naszych porankach kluczową rolę odgrywa pielęgnacja. Całą rodziną korzystamy z nawilżającego balsamu CeraVe, który można stosować również u dzieci już od drugiego miesiąca życia. Po pielęgnacji zjadamy pyszne śniadanie, lubimy celebrować ten wspólny czas. Następnie córeczka ma chwilę zabawy, a mama moment dla siebie. Po szybkim prysznicu smaruję całe ciało balsamem CeraVe, który mimo bogatej konsystencji dobrze się wchłania, więc mogę go używać na dzień. Za to na noc polecam nałożyć grubszą warstwę na dłonie i stopy i założyć rękawiczki oraz skarpety dla długotrwałego efektu regeneracji. Świetnie nawilża i koi, co jest dla mnie szczególnie ważne jesienią i zimą, kiedy skóra wyraźnie się przesusza, a na moim ciele wręcz pęka. Dzięki technologii M V E składniki aktywne uwalniają się stopniowo, więc nawilżenie czuć aż do czterdziestu ośmiu godzin od aplikacji. Po rodzinnym poranku zabieram się do pracy, a balsam towarzyszy mi w ciągu codziennych czynności.